Hejka, z tej strony Delicja. Dzisiaj trochę mam info. Wiem, że to... No bo w sumie nie, <laughs> tak nie było. Yy, dlatego trochę krótkie, trochę popatrzycie, jak sobie po prostu przechodzę obi. Bo ogólnie będą nowe filmiki, będzie ich więcej. No, bo troszeczkę jakby zdobyłam czas na to, żeby nagrywać i będzie na dwie nowe serie z Minecrafta. Właśnie mieliśmy nagrywać, tylko zapomniałam włączyć dźwięk i niestety jednak nie będzie tego filmiku, bo oczywiście musiałam coś spaprać, jak zwykle mi się dzisiaj akurat przypomniało. No i będą nowe filmiki z pewną panią Unicorn i Miskax, czyli mówię na nią Miśka, no bo to jest Miśka. No więc mam nadzieję, że no będzie, no mam nadzieję, że wam się spodobają moje, jakby, no nie moje, ale no moje pomysły i będziecie oglądać. Bo ogólnie mam jeszcze pomysł, żeby robić serię Human Fall Flat, ale to już od was zależy. Więc jeśli chcecie, to możecie napisać, a ja postaram się zrobić w mojej mocy. No oczywiście, no jak widzicie, to jest chyba filmik informacyjny, więc to nie jest jakiś długi film, po prostu mówię. I oczywiście to nie jest takie ważne info, takie ten, to jest takie po prostu info, no nie? No, jeśli tu byłeś, to dziękuję za uwagę. Pamiętaj, że po prostu postaram się więcej nagrywać. Nie wiem, czy chcecie jeszcze pivota, te animacje. Jak będziecie chcieli, to możecie też napisać w komentarzach.